No, dzień dobry. Włożyłem okulary, żeby was lepiej widzieć, i kaptur, żeby was gorzej słyszeć. Jeden radiosłuchacz zadał mnie pytanie, co ja bym sobie poradził, jak byłem jeszcze malutki w przedszkolu i uczyłem się programowania i co teraz, jak już jestem stare dziadzisko, skostniałe, emeryt i rencista, co bym względem swojego doświadczenia powiedział sobie małemu dziecku pijanemu we mgle. I postanowiłem zamiast kulturalnie jak człowiek odpowiedzieć mu na pytanie, to nagrywam ten oto filmik, który zamierzam umieścić w serwisie YouTube. O, taki mam długi patyk. Ale jak daleko trzymam, to gorzej słychać. Bo coś ten mikrofon nie jest wyłapywany przez ten telefon. Bardzo to interesujące. O, tak jestem ładniejszy w kontekście tego filmu. To po pierwsze, primo optimo, nie ucz się programować w języku C ani C plus plus, ponieważ jest to język inny niż większość języków ze względu na to, że pamięć jest zarządzana manualnie i jest trudniej. I też w C a Java, no to nie wiem, na przykład przez socket się połączyć, wątek nowy stworzyć, czy no jest dużo łatwiej rzeczy robić. Tak samo biblioteki dodawać, tam jakieś linkery, nie linkery, pliki headery, nie, no po co sobie na początku utrudniać? I dodatkowo nie ma aż tyle pracy dla programistów C, C plus plus. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zobaczy. Wstyd tak łazić z patykiem po lesie. Ale już nie wstyd do internetu wstawić. Druga rzecz. Korzystaj z jakiegoś dobrego edytora kodu. Nie pisz w notatniku. Pamiętam, e, jak pisałem, chyba coś tam Dev C plus plus się nazywało i tam prawie żem wdepnął w coś, co bym nie chciał. Tam normalnie nawet jak średnika zabrakło, to trzeba było szukać, a gdzie to, gdzie to. Chyba że nie umiałem tego lepiej wykorzystać. No, jakiś dobry edytor kodu z podpowiedziami, the besta rzecz. Kolejna. Zapoznaj się z Gitem i wrzucaj rzeczy na GitHuba.
No. Staraj się szukać materiałów po angielsku. Większość materiałów jest po angielsku, bo więcej ludzi zna angielski i też średnio są lepsze. Trochę jest polskich, a miliard jest amerykańskich, więc raczej są lepsze. No i też w robocie trzeba umieć po angielsku napisać, pogadać, więc trzeba znać ten, nie wiem jakiego określenia użyć, ale język. O, tędy pójdę. Taka bardziej boczna ścieżka, to mniejszy wstyd. Nie rób miliona tutoriali, rób jakiś projekt, co coś będzie robił, jakoś wyglądał, jakiś U I, czy tam strona internetowa, no najlepiej strona. Do tego jest największe zapotrzeb-, na to jest największe zapotrzebowanie na ludzi, co robią strony i to takie strony, co nie tylko wyglądają, a coś tam jeszcze robią. Czyli mniej takich zadań typowo algorytmicznych, że o, na wejściu masz takie liczby i takie astrakie i musisz obliczyć, bo Bajtazar dostał bajkotki i tamtego jakieś. To trochę tego porobić, żeby się obcykać z pętlami, nie pętlami, funkcjami, ale to nie jest aż takie ważne, to programowanie, znaczy algorytmy, bo to uczysz się algorytmów, ale nie uczysz się jak, nie wiem, z baz danych korzystać, czy z innych narzędzi, a to jest w sumie też średnio bardziej przydatne. Czyli tak, tutoriale i jakieś zadanka spoko dla praktyki, ale też drugie tyle co najmniej robić jakiś swój projekt, wymyśl, co ci może być potrzebne. Nie wiem, na przykład, że przeciągasz filmik na stronę i ci ma wypluć filmik czarno-biały. No, nie wiem, coś, coś sobie wymyśl, albo żeby się dało przyciąć na stronie, albo jakiś taki prosty coś i rozkmin, jak to zrobić, i to rób, a potem następny. Jak ci jakiś fajny wyjdzie, albo w ogóle zbiór tych projektów już będziesz miał do portfolio jak ta lala, a nie tylko o, uczyłem się, nie wiem, na studiach, czy zrobiłem ten tutorial, tylko proszę bardzo, tu jest link, możesz sobie zaklikać i to działa tak i tak. Jeszcze możesz nagrać filmik prezentujący, jak coś działa. I to już, myślę, by dobrze zaplusowało przy rekrutacji. Żeby pieniądze zarabiać.
Dobra, teraz idę przy dużym skrzyżowaniu. Się trochę wstydzę. Niech się wstydzi ten, kto widzi. Nigdy nie jest tak, że jakiś sposób, jakieś rozwiązanie jest jedyne słuszne, jedyne dobre. Pamiętam, kiedyś <laughs> robiłem swój portal społecznościowy, e, <laughs> taki dla imprezowiczów, powiedzmy, z nim piłem się nazywa i tam nazywać miał, nazywał i miało się tam wrzucać, ile się z kim wypiło i poziomy alkoholizmu się zdobywało, jakieś tam wiadomości się dało wysyłać, umówić na alkohol też była taka możliwość. I jakby nie używałem za bardzo <laughs> bazy danych, tylko statyczne pliki, jakby zmieniałem pliki H T M L, no właściwie to były P H P. No i tak to wyglądało i myślałem, że to na pewno jest źle, a później widziałem w jakimś komercyjnym projekcie trochę podobne rozwiązanie, no nie dokładnie tak, ale no w ogóle różnie sposoby rozwiązywania różnych problemów są na różnych projektach. Ważne, że działa i musisz sobie zadać pytanie, czy jak ci się aplikacja rozrośnie, twój kod, czy dalej będziesz rozumiał, co tam się dzieje i czy dalej to będzie działać. I jak tak, to spoko, pewnie. Jeszcze tędy nigdy nie szedłem. Słychać jakiegoś dzięcioła, co dzięcioli. Fajnie by było, jakbyś znał jakiegoś programistę i jego popytać, pogadać z nim, yy, nie wiem, poprosić, żeby na twój kod od czasu do czasu popatrzył. Jak nie znasz nikogo, są mentorzy, można poszukać, płacisz im pieniądze i oni, nie wiem, pomagają ci tak, jak uważają, że jest słusznie. W internecie jest dużo darmowych kursów na YouTubie, więc może bym poradził zamiast wydawać pieniądze, chociaż ja nie wydawał, to nie wiem, czy to do mnie rada, bo i tak by mi się nie przydała, ale nie wiem, nie, nie kupuj kursów, lepiej sobie kup jakiegoś V P S-a, czy jakiś serwerek, który gdzieś będzie stał, będzie miał publiczne I P i będzie się do niego można było dostać w każdej chwili. I tam wrzucaj te swoje projekty, kup jakąś domenę i na subdomenach poustawiaj projekty, albo nie wiem, na slash coś tam, to już tam będziesz chciał. Nginxa sobie zainstaluj i Certbota i będziesz miał H T T P S a pod swoją domeną.
I to już będzie dobrze wyglądało. A jak nie wiesz, <laughs> co to znaczy, to co powiedziałem, to sobie wygooglaj. Umiejętność wyszukiwania w Google rzeczy to jest jedna z głównych potrzebnych umiejętności w pracy programisty. Wedle mojego zdania, ale w sumie chyba wszystko, co ja mówię, to jest moim zdaniem, więc czy ja to muszę powtarzać? Pewnie tak, bo jestem miernym mówcą. Kurde, zbliżam się do drogi, więc zawrócę. Ciekawe, ile jeszcze mam prądu. Jakoś mało to F P S-ów na tej przedniej kamerze, ale no. Taki telefon. Dobrze, że mnie jasno widać. Może temu, że mnie jasno widać, to czas naświetlania jest dłuższy, bo jest tak trochę ciemnawo. I może ilość klatek jest poświęcana, żeby film był jasny. Ale to się musi słabo oglądać, jak się usta ledwo ruszają. Chyba że tylko na tym podglądzie. No nieważne. Następna rzecz. Czego masz się uczyć? Bo o właśnie, jak programowałem, robiłem te zadanka algorytmiczne na spoju czy gdzieś tam. Myślę, no i do czego ma mnie ktoś zatrudnić, żebym ja się mu przydał? Nie potrafiłem sobie wyobrazić, co ja miałbym wnieść człowiekowi, który miałby mnie zatrudnić. No tam za bardzo nie umiałem z G U I nic robić, tylko nie wiem, żeby się w konsolce wynik wyświetlił, jak coś tam policzy, że tam coś jakoś policzyć i wykombinować, jak to policzyć, to jeszcze czaiłem, no ale myślę, no, no, no do czego to się komuś coś może przydać? No i w sumie mało komu, mało do czego. I stąd właśnie te projekty graficzne, tak jak mówiłem, nie wiem, coś przeciągnąć na stronę, żeby, nie wiem, zaczytało, policzyło, no nie wiem, nieważne. W każdym razie kolejna z tego wynikająca rada, czyli jakby czego się uczyć, jakich technologii, to bym polecał, nie wiem, wybrać sobie najpierw jakiś język programowania, albo Java, albo C H, albo, przepraszam, JavaScript, albo w ogóle wejść na jakieś, mm, nie wiem, No Fluff Jobs, czy cokolwiek z ogłoszeniami o pracę dla programistów i zobaczyć, jaki język programowania ma najwięcej ofert pracy i ten sobie wybrać. Potem poprzeglądać oferty pracy, jak są dla juniorów, no to głównie dla juniorów, czy tam stażystów, i popatrzeć, jakie technologie się najczęściej powtarzają i nie wiem, pewnie ci te słowa kluczowe nie będą nic mówić, to zrób tak, żeby ci coś mówiły i zrób przy ich użyciu jakiś projekt. Tak zrób, zaufaj mi. Gdzie ja jestem? Nie wiem, nie wiem ile mam czasu. Nagrywam czternaście minut, ale spokojnie. Potnę to tak, żeby wyszło trzynaście i pół.
Coś jeszcze miałem w głowie, co oczywiście nie zapisałem, tylko myślałem, co to ja powiem, co to ja powiem przez dwa dni. I tak mówię z głowy, zamiast się przygotować jak pros i wypisać. O, właśnie, z robotą. Bierz co jest, pierwsze lepsze. Staż, nie staż. Jak masz tyle pieniędzy, żeby przeżyć na darmowym stażu, to też bierz. Bo jak masz w C V, że w jakiejś firmie już coś robiłeś, pracowałeś, miałeś staż praktyki, to już jest dużo lepiej niż jak masz pusto w tym, <laughs> w tej części C V doświadczenie, bo patrzą głównie na te doświadczenie, no i taka jest prawda. Na doświadczenie, na własne projekty. I w pierwszej pracy nie musisz milionów zarabiać, znaczy nie wiem, czy nie musisz, ale pewnie nie będziesz, ale popracujesz trochę, będziesz dobry, będziesz się starać. Może nagram drugi filmik z radami, kto już jest w pierwszej pracy, czy spostrzeżeniami, i później już szukaj lepszej stawki. Jak im prędzej, tym lepiej, no ale na samym początku nie ma się co łudzić, szału pewnie nie będzie, może akurat ci się trafi. Powodzenia jak najchętniej. No właśnie, a propos C V i tam szukania pracy i ofert, to zgłaszaj się tam jak najszybciej, żebyś jak najszybciej dostawał zaproszenia na rozmowy o pracy, chociaż nawet o to nie jest łatwo, jak się szuka pierwszej pracy. I przynajmniej po takiej rozmowie będziesz wiedział, czego od ciebie oczekują, jakie ci zadają pytania i na następną się możesz lepiej przygotować. No to jest bardzo ważne. Wracam ja do domu, bo pobłądzę, nie wrócę. Tu dzieci płaczą, żony tęsknią. A no i nie myśl sobie, że będzie łatwo. To jest dużo ciężkiej, znaczy ciężkiej pracy. Z przesady, no to raczej przepukliny nie dostaniesz, ale no dużo pracy, dużo nauki, dużo czasu i samozaparcia i bym radził systematycznie się uczyć. Tak jak ja na przykład codziennie przynajmniej pół godziny na coś rozwojowego, czego nie sprzedaję. Tak od razu przynajmniej. Staram się poświęcić, jak nie, to wypadnę z klubu, <laughs> w którym tak się umówiliśmy z ludźmi, jest jeden cheat day w miesiącu i już ponad rok to się dzieje i widać, że to pomaga.
Właśnie systematyczna praca przez takie pół godziny dziennie. Przez ileś czasu można takie fajne rzeczy zrobić. Kiedyś pokażę, co już do tej pory zrobiłem. No i oczywiście zalecam więcej niż pół godziny dziennie. No zależy, czy nie wiem, masz pracę na full time, czy myślisz, czy na studia iść, czy nie. Radziłbym nie iść, ale to trzeba trochę odwagi. No i nie wiem, no jak zależy, na czym ci zależy. Chcesz po prostu jak najszybciej iść do roboty, zarabiać pieniądze jak najszybciej, mieć jak najwięcej doświadczenia, jak najwięcej zarabiać pieniędzy, to nie iść na studia. A jak chcesz poznać dużo ziomeczków i alkoholu wypić i nauczyć się różnych dziedzin, a nie tylko web developmentu, to idź se na te studia, tylko się nie opierniczaj tam jak no. O, jedno z najważniejszych, abym był zapozna, zapomniał i to, czego ja, na co ja nie zwracałem przez długi czas uwagi, czyli kod nie jest zazwyczaj tylko dla maszyny, żeby sobie skompilował i działało, jest bardziej dla ludzi, czyli dbaj o to, żeby kod był czytelny, jak najlepszy, nawet szukaj jakichś tutoriali nie w ogóle o jakichś technologiach, tylko jak pisać czysty, przejrzysty kod, czyli no nie wiem, nie wszystko w jednym pliku, nie w jednej klasie dzielić to jakoś, dzielić na poziomy abstrakcji, czyli jak coś, nie wiem, odczytuje rzeczy z klawiatury, to niech ten sam plik, czy ta sama klasa, nie wiem, nie wyświetla fajerwerków, no. <laughs> To jest chyba no jedno z ważniejszych, jeżeli ogólnie chodzi o to, jakim programistą kto jest, to jakiej jakości kod pisze, nie ze względu jak on dobrze działa, a jak go się dobrze czyta, jak go się dobrze rozumie, bo współpracownicy będą go czytać, chyba że będziesz w projekcie, co sam będziesz, no ale zazwyczaj średnio jest to bardzo ważne. O jest. Pośliznął się na korzeniu, łeb by rozbił, umarłby i nigdy tego filmiku by nie wstawił i by nie namieszał w głowie dwóm osobom, które to obejrzą. No i to takie o, jak mi się co więcej przypomni, to dogram kolejną część albo gdzieś do des- deskrypcji, <laughs> do opisu filmu wrzucę. Chociaż to głupie by było, raczej nie. Pewnie dogram, albo nie wiem.
A, no i nowi widzowie pewnie nie wiedzą, starzy doskonale to rozumieją, ale należy się łapka w dół i kliknięcie unsuba. Chociaż teraz jest to trochę głupsze, bo YouTube z jakichś durnych powodów usunął wyświetlanie łapek w dół. Ale mimo wszystko myślę, że się należy. A jeszcze jedna ważna rzecz. Coś znajdziesz w necie, to nie tylko skopiował, wkleił, o działa albo nie działa, ale coś zmieniłeś i działa, tylko dlaczego akurat tak, dlaczego tak działa, dlaczego ktoś tak zrobił. Zadawaj sobie te pytania jak najczęściej. Jeszcze jedna a propos czytelności kodu, tu akurat ślisko. Zazwyczaj dużo ważniejsze jest, żeby kod był czytelny, niż żeby szybciej działał. Czyli nie ma sensu się silić na jakieś optymalizacje, że o, jak coś tam się zaczaruje, kod będzie bardziej skomplikowany, ale za to będzie troszeczkę szybciej działać, czy nawet dużo szybciej działać. To raczej nie jest warte świeczki, jak na przykład w kontekście żądań H T T P, gdzie samo żądanie trwa rzędy wielkości dłużej niż jakieś operacje na procesorze. No zazwyczaj nie jest warto optymalizować, trzeba na koniec, jak już wszystko działa, jest zrobione, ładnie kod napisany. Później się okaże, że o, w tym miejscu to za długo działa, to wtedy jest czas na optymalizację. I też nie ma co robić jakichś trików, że e, nie wiem, na przykład zamiast pomnożyć przez dwa, to przesunięcie bitowe w którąś tam stronę o jeden. No raz, że to i tak kompilator sam zrobi, a dwa, że to, to jest mniej czytelne, nie każdy po prostu wie, że coś tak działa. No i tyle, trzeba mieć to na uwadze, nie ma co się popisywać. Trzeba pisać kod tak, żeby go jak najwięcej osób zrozumiało i jak najszybciej. O, jeszcze jedno się przypomniało. No definitywnie czas naświetlania względem ilości klatek. Tutaj poświęcony został. Eee, no i co ja miałem powiedzieć? A, po angielsku. Żeby pisać kod, nazwy zmiennych, nazwy klas, wszystko i nie jakieś zmienne dupa A B C D, tylko opisowe zmienne, no i po angielsku. I też jak tworzysz repozytorium, jakieś readme, tam wszystko, opisy, no wszędzie jak coś piszesz dookoła kodu, to po angielsku proszę to pisać. Gdzie moja rękawica? Ale poleciała.
No i spokojnie, wszystko jest do ogarnięcia, dużo tego jest, ale da się ogarnąć i w pewnym momencie spostrzegłem, że to nie jest jak zadanie z matmy czy w ogóle klasówki w szkole, że wszystko jest zrobione tak, żeby było podchwytliwe i trudne. Tutaj każdy się stara, jak robi jakąś technologię, bibliotekę czy cokolwiek, żeby było jak najprościej, jak najłatwiej, jak najbardziej zrozumiale. Wszystko jest tak przemyślane, albo przynajmniej ludzie starają się, żeby wszystko było tak przemyślane, żeby było łatwo. Także wytrwałości, pracuj systematycznie i się ogarnie i git będzie. Git push. Kurde, już wyszedłem z lasu między ludzi, ale jeszcze mi się jedno przypomniało, trochę wstyd, no ale trudno. Chodź na meetupy, poszukaj takiego czegoś, nie wiem, jakiś Java User Group, jakiś Meet kropka J S, jakiś, no nawet nie ze swojego języka. Chodź na te meetupy i chodź na imprezy po meetupach, wypij piwo z ludźmi, pogadaj z nimi, mów, pokaż, co zrobiłeś, jak coś zrobiłeś na telefonie, nawet przy browarku, o patrz, co zrobiłem i w sumie szukam roboty, nie wiem, jakbyś coś słyszał, to daj znać. Jak będziesz dobrą mordeczką i się fajnie z ludźmi zagadasz, to ci chętnie pomogą. O. A jeszcze lepiej, to postaraj się na takim meetupie zrobić prezentację, czy jakiś lightning talk, czy jakąś dłuższą, to już w ogóle fame. Bo im też często brakuje chętnych do wygłaszania prezentacji, więc może cię wezmą, może nie, ale jak tak, to na pewno będzie bardzo duży plus. Tylko musisz wymyśleć coś ciekawego i sprawić wrażenie, że dowieziesz to, co powiedziałeś, czyli o, zrobię no wtedy i wtedy i wtedy będzie. <laughs> I to będzie ciekawe. Normalnie chyba tak cały dzień będę, ale już jestem blisko domu, już w domu nie będę nagrywał. Przypomniało mnie się jeszcze, ucz się czytać cudzy kod. Czytaj ten cudzy kod i staraj się go zrozumieć. Pamiętam, że to dla mnie było trudne i mi się nie chciało, wolałem sobie sam napisać, wymyśleć, rozkminić, ale to jest ważna umiejętność. Nie wiem, jak masz ziomków, co się z tobą uczą, pomagaj im, jak mają jakieś problemy, rozkminisz, co autor miał na myśli, nauczysz się czytać cudzy kod, jeszcze spotkasz się z jakimś problemem, z którym ktoś się spotkał i może go rozwiążesz. A i jeszcze coś dobrego zrobisz dla bliźniego swego i siebie samego.